Kiedyś robotnicy niszczyli maszyny, kiedy wprowadzono je do fabryk. Czy to znaczy, że maszyna to wróg człowieka w przemyśle?
Nie, wręcz przeciwnie, maszyna, nowoczesna maszyna to jest przyjaciel człowieka w przemyśle. Zastępuje nas w wielu czynnościach.
No tak, no ale ileś osób traci pracę, jeżeli wchodzą tam, jeżeli następuje automatyzacja produkcji.
No i to jest niestety ten problem, odeszliśmy się tego któregoś roku, że im bardziej automatyzujemy, wykorzystujemy zrobotyzowane systemy, gniazda, ale systemy, tym więcej ludzi teraz traci pracę, więc mimo że technologicznie jesteśmy przygotowani na to, żeby zastąpić właściwie człowieka w przemyśle, możemy zastąpić go manipulatorami, robotami, właściwie praca człowieka mogłaby się ograniczać tylko do wciskania przycisku start, program na maszynie się wykonuje, wykonywany jest detal, zdejmowany jest detal, ale i to jest u człowieka niepotrzebne. Są takie zakłady w Polsce, gdzie 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę przy minimalnej obsłudze pracuje bardzo dużo maszyn.
Co znaczy minimalna obsługa? To znaczy bardzo dużo maszyn.
No na przykład 24 maszyny w linii, gdzie normalnie każda powinna być obsługiwana przez człowieka.
Mhm.
Między maszynami jest pas podawania przedmiotów, magazyn wysokiego składowania półfabrykatów, wyrobów gotowych. I właściwie rola człowieka ogranicza się tylko do tego, żeby załadować ten magazyn półfabrykatów, rozładować magazyn wyrobów gotowych i już. I ewentualnie nadzór techniczny, który sprawdza, czy wszystko jest dobrze, czy narzędzia są dobre. Minimalna obsługa człowieka właściwie. Już nie operator, który tam stoi, coś ładuje, programuje, kręci korbami, bo to wszystko dzieje się automatycznie.
Jakiego rodzaju roboty przemysłowe są najczęściej spotykane?
Ach, w przemyśle to raczej manipulatory niż roboty. To jest duża dosyć różnica, prawda? Robot to jest urządzenie programowane, które może wykonywać skomplikowane czynności. Manipulator podaje z jednego miejsca, zabiera na drugie miejsce, gdzieś tam przenosi. To jest chyba najczęściej wykorzystywane. Natomiast takie roboty, jak my rozumiemy, jeszcze odnoszące, mające elementy, które odnoszą się do ludzkiego ciała, no to bardzo rzadko są spotykane. Wyjątkowe przypadki.
To do czego jest potrzebny człowiek? W czym jest niezastąpiony przez roboty?
No musi go wymyśleć przede wszystkim. <laughs> Ale tak prawdę mówiąc,
Nie ma robotów, które projektują roboty?
chyba jeszcze nie ma, ale pewnie już niedługo będą. Natomiast wydaje mi się, że mówię, to jest technologicznie jesteśmy na to wszystko gotowi. Moglibyśmy sobie wyprodukować roboty i w ogóle nie chodzić do pracy, tylko co zrobić z tymi ludźmi? Kiedyś, chyba w latach 80., o ile pamiętam, była gdzieś taka sytuacja, że kilka wiosek było zatrudnionych w fabryce produkcji mebli. Wtedy był taki boom, koniec lat 80. to był taki boom, powstawały elastyczne stanowiska, linie produkcyjne, gniazda produkcyjne i tak dalej. Zrobiono taką pierwszą fabrykę, która właściwie pracowała bezobsługowo lub przy minimalnej obsłudze tam. I nagle okazało się, że z tych 5 wiosek, jak było tam kilka tysięcy ludzi zatrudnionych, okazuje się, że kilka ludzi jest na bruku, nie ma pracy. I to chyba zdeterminowało To, że przestaliśmy jakby iść w tym kierunku. Próbujemy jakby odciążyć ludzi. Te wszystkie niebezpieczne czynności, które ludzie robili, to zastępujemy maszynami. Wszystkie monotonne czynności, które ludzie robili, staramy się zastępować maszynami, ale nie chcemy tych ludzi tak nagle ciach, pracują, nagle już są niepotrzebni.
A jeżeli chodzi o projektowanie nowych robotów, w jaki sposób można się tego nauczyć?
Studiując <laughs> na Politechnice Warszawskiej oczywiście.
Ale czy można się nauczyć rzeczy kreatywnych, projektowania nowych robotów?
No pewnie, że można. Właściwie to ogranicza nas tylko wyobraźnia. Jeżeli wpadniemy na jakikolwiek pomysł, którego jeszcze nie ma, prawda, no to jesteśmy w stanie to zrobić przy użyciu nowoczesnych narzędzi inżynierskich. Mamy do tego odpowiednie oprogramowanie, systemy, które gdzie narysujemy część, wygenerują program, prześlemy na obrabiarkę, ona za nas to zrobi. To my, jeżeli tylko wpadniemy na pomysł, że coś jest nam potrzebne, coś trzeba by było zastąpić, no to jesteśmy w stanie to zrealizować.
Czy są takie roboty, automaty przemysłowe, których w tej chwili nie ma na rynku albo które są we wstępnej fazie produkcyjnej?
No podejrzewam, że jakbyśmy wiedzieli, to byśmy byli bardzo bogaci, prawda? No bo to jest ta nisza, którą trzeba by było wypełnić. Jak nawet wiemy, to o tym nie mówimy.
A mobilne roboty chyba zbyt często nie występują, takie, które...
Znaczy to też ta mobilność jest różnie, różnie rozumiana. Są specjalne, i to już od dawna, w latach 90. były przecież w zakładach produkcyjnych specjalne linie poprowadzone w podłodze, po których jeździły wózki, które transportowały ze stanowiska na stanowisko. To był pewnego rodzaju robot mobilny. Nie? Ale teraz my myślimy o całkiem innych mobilnych robotach, tych, które tam komunikują się między sobą i tak dalej. No to jest wszystko na etapie rozwoju. Coraz silniejsze procesory, coraz silniejsze komputery, coraz większa moc obliczeniowa, więc wszystko jest przed nami, ale na pewno do tego dojdziemy.
A sztuczna inteligencja w zasadzie w przemyśle, czy ona występuje w tej chwili, czy dopiero to jest pieśń przyszłości?
Nie, nie, no, sztuczna inteligencja też od dosyć dawna wbrew pozorom występuje w prostych urządzeniach. Każda obrabiarka sterowana numerycznie ma jakiś zaczątek sztucznej inteligencji. Jeżeli wgramy model obrabiarki, na przykład jak się odkształca pod wpływem temperatury czy pod wpływem obciążenia, no to już jest pewnego rodzaju sztuczna inteligencja, bo obrabiarka tak będzie rozkładała na przykład siły skrawania, żeby być poza tą strefą niebezpieczną dla siebie.
No ale nie będzie samoucząca się, autonomiczna.
Autonomiczna? No trudno, żeby obrabiarka była autonomiczna, ktoś tak <laughs> nie wiadomo, co by produkowała. <laughs> Prawda? My chcemy, żeby konkretnie, ale już obrabiarki coraz częściej podłączone są do chmury, gdzie konstruktor, technolog wysyłają dane, a obrabiarka właściwie wciąga i człowiek tylko wciska przycisk start i produkuje się detal. Do tego dążymy ogólnie.
Czy nie powinniśmy się obawiać, że prawnuk tego robota się zbuntuje i będzie krążył alejami jerozolimskimi?
Tego nie jestem w stanie zagwarantować, ale może.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.